Witamy Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony znów najlepszy duet, czyli Chrome Midas.
I Aura.
Właśnie, moi drodzy, dzisiaj testujemy niszę. Będzie to zapach niszowy, którego głównym tematem jest kawa. Myślę, że kawa w perfumach pojawia się stosunkowo rzadko, a szkoda, bo pewnie wielu z Was bardzo chętnie by tę kawę widziało. No i tutaj na samym początku też muszę się trochę usprawiedliwić. Niektórzy z Was, którzy śledzą moją działalność, mój kanał, doskonale wiedzą o tym, że jakiś czas temu miałem awarię dysku i niektóre filmy niestety przepadły. Niestety przepadły, nie udało się ich odzyskać. No i niestety właśnie tak jest w przypadku dzisiejszego zapachu. Pamiętam, że z Aurą również wtedy nagrywaliśmy unboxing i takie pierwsze wrażenia na żywo, natomiast no niestety tego filmu nie udało się odzyskać. Dlatego postanowiłem, że nagramy go jeszcze raz, bo jest to dosyć spora strata, <laughs> myślę, dla świata. Dlatego, że ten zapach jest ciekawy, wiele osób naprawdę go lubi. No i my też byliśmy bardzo ciekawi. Dużo fajnych opinii w internecie. My też lubimy nuty kawowe, więc spodziewaliśmy się tego, że ten zapach no, trafi w nasz gust, zaskarbi nasze tutaj przychylne opinie, komentarze. Natomiast powiedzmy, że nie jest to nowość, no musimy tutaj być szczerzy właśnie z wami, że ten zapach już testowaliśmy, już go wąchaliśmy, natomiast jest to oczywiście zapach z próbeczki, jest to nisza tej próbeczki, oczywiście jest tutaj stosunkowo niewiele, tylko na dnie, więc wtedy tylko psikaliśmy raz, no i teraz na dobrą sprawę drugi raz. A jaki, moi drodzy, jest to zapach? Także są to perfumy niszowe, oczywiście w próbeczce. No i jest to właśnie Kerosene Follow. Kerosene Follow, czyli dla jednych jedna z najlepszych kaw, jaką możecie poznać w świecie zapachów. No i jest to zapach oczywiście z roku 2016. Twórcą kompozycji zapachowej jest John Pegg, czyli pan, który, można powiedzieć, wiele fajnych zapachów stworzył właśnie typowo dla Kerosene. Jeśli chodzi jeszcze o sam opis produktu, myślę, że mogę Wam przytoczyć te słowa, bo również jest to bardzo ciekawe, a później przejdziemy do testów. Więc jeśli chodzi o Kerosene Follow, to producent opisuje to w ten sposób.
Te momenty, kiedy zapach pozostaje na skórze dłużej niż oczekiwaliśmy. Ciepłe, jasne poranki, senne miasto budzi się do życia, przypadkowe spojrzenia przechodniów, którzy zauważają coś innego, nieuchwytnego, co krąży w powietrzu. Zamykają oczy, biorą głęboki wdech i zwabieni zapachem świeżo palonej kawy, wanilii i ambry podążają za tobą. Także, moi drodzy, bardzo intrygujący opis, sami przyznajcie, mnie on też bardzo zaciekawił, dlatego też byłem bardzo chętny do testów. No i myślę, że sobie dzisiaj przypomnimy ten zapach. Oczywiście jest to próbeczka 1 ml z atomizerem. Tak jak mówię, zapach inspirowany świeżą kawą, którą ja oczywiście bardzo lubię, więc tutaj ja też dokonam psiku u siebie i myślę, że Aura u siebie również, bo z tego co pamiętam, to inaczej pachniał na nas. Ja może zacznę od siebie. Powiem wam, że zapach naprawdę jest to taka kawa gorzka. Kawa gorzka, ten start taki bardzo, bardzo ostry, można powiedzieć drażniący w nos. Udało ci się też?
Tak.
Dobra, tak tylko dopytuję, bo oczywiście próbeczka jest tutaj bardzo niewielka. To jest oczywiście tylko odlewka z pełnego flakonu. Jedna perfumeria niszowa typowo z Krakowa zajmuje się takimi odleweczkami, także no można przetestować, można sobie jakieś opinie wyrobić, zanim zakupimy pełny flakon, który no bądź co bądź nie należy do najtańszych, bo jego cena wynosi ponad 600 zł. Oczywiście za 100 ml. Także początek powiedziałbym, że bardzo, bardzo kawowy, taka faktycznie świeżo zmielona kawa. Ma się wrażenie, że zapach leciutko, leciutko podbity jakąś słodkością. Faktycznie może się podobać. Zapach z jednej strony bardzo aromatyczny, dosyć gęsty. Wiecie, że u mnie te olejki na skórze zostają, ten akurat się wchłonął, ale no powiedzmy, że pachnie nieźle, pachnie nieźle. Na pewno może się spodobać, bo też pamiętajmy, że tych zapachów z kawą nie ma zbyt wiele na rynku. Jeśli chodzi o damskie zapachy z kawą, no to oczywiście mi tutaj przychodzi na myśl Yves Saint Laurent Black Opium, gdzie też kawa występuje, no ale tam zapach zdecydowanie, ta kompozycja jest dużo, dużo słodsza. Jednak tak typowo dla pań w Black Opium. Tam chyba też inne kwiaty są, no nie, mniejsza z tym już. Natomiast tutaj faktycznie bardzo ta kawa dominuje w tym zapachu.
Sam nie wiem, czy dokładnie tego się spodziewałem. Po chwili powiem wam, że wychodzi nuta goździka, której ja za bardzo nie lubię. To jest też pewien fenomen, bo goździka nie ma oczywiście w składzie, więc to jest też dziwne. No ale oddam tutaj na chwilę głos Aurze.
Pokaż mi swoją rączkę. Daj powąchać. Mhm. No, na twojej skórze to jest ten zapach, faktycznie czuć najbardziej tą kawę, ale nie jest taki słodki jak na przykład na mojej skórze.
Wiesz?
Na mnie jest bardziej słodki.
Mhm.
Jak taka kawa z dodatkiem cukru, trochę więcej tego cukru i jeszcze mleko.
U mnie jest ta kawa bardziej gorzka. Aczkolwiek
Tak, u ciebie jest bardziej gorzka. Mhm.
ale też jest aromatyczny bardzo.
Tak. Mhm.
Pamiętam, już nagrywaliśmy ten film, zdaje się, chyba w listopadzie. Także no nieźle, pół roku temu <laughs> leżał sobie i czekał na dalsze testy, no ale...
Na mojej skórze jest bardzo słodki. Bardzo słodka ta kawa. Mhm.
A myślisz, że bardziej taka faktycznie naturalna, fusiasta, czy jakaś ten...
Z dodatkiem mleka. I jakiegoś syropu może waniliowego.
Mhm. Taki zapach dosyć gęsty, bym wam powiedział.
I bardziej u mnie bym powiedziała, że to jest bardziej taka kawa rozpuszczalna. U ciebie bardziej taka sypana. U ciebie bardziej wyczuwa się taką tą faktycznie kawę, jakbyś prosto z pojemniczka, no, wrzucił.
Zmielił. Tak, ale powiem wam, że początek bardzo ostry, taki faktycznie dający po nosie taką ostrością, intensywnością, mocą przede wszystkim, a z czasem ten zapach swobodnie się tak łagodzi i bardziej do gry wchodzi słodkość i ta słodkość już tak podkręca ten zapach. Ja myślę, że raczej nie jest to zapach z dużym ogonem, z dużą projekcją. Bardziej bym powiedział, że tak może na długość ramion, ale myślę, że trwały to on jest.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Także Kerosene Follow. Oczywiście sama marka Kerosene też możecie sobie poczytać. Bardzo ciekawa historia wspaniałego człowieka. Zresztą dużo fajnych kompozycji, jakby nie patrzeć. Tutaj Kerosene Follow to w ogóle był pierwszy zapach pod tego szyldu, który mieliśmy przyjemność testować. Także no było to już jakiś czas temu, ale pamiętajcie, że te filmy też są montowane z lekkim opóźnieniem. Także nie wiem, u Aury chyba nie czuć tej nuty goździka. Tak jak wam mówiłem, dla mnie to jest fenomen, że goździka tutaj w ogóle w składzie nie ma, a ja go wyczuwam. I powiem wam szczerze, że mnie ta nuta irytuje. Gdyby tutaj nie było tej nuty goździka, to zapach bardziej by mi się podobał, a trochę ten goździk, przynajmniej coś, co pachnie podobnie jak goździk, bo go tutaj nie ma, trochę w mojej opinii ten zapach nieco psuje. U ciebie chyba nie jest to tak wyczuwalne.
Możesz powąchać.
Mhm. No, u ciebie tego nie ma. Także no tutaj dużo zależy od pH skóry.
Czyli jakie ja mam pH. <laughs>
A Aura ma chyba nieco suchszą skórę.
No. Mhm. U mnie taka kawa dosłodzona z dodatkiem mleka.
A u mnie?
Jeszcze bym powiedziała, że jeszcze ten syrop taki waniliowy, taki słodziutki. To wszystko razem zmieszane.
A u mnie jeszcze tak po chwili czujesz tą nutę goździka, prawda? Jest coś takiego.
No może gdzieś tam, ale gdzieś przy samym końcu. Ale nie jest jakieś to mocno takie wyczuwalne.
Mhm. Tak. Także no zapach na pewno podbity słodyczą.
Ale bardziej masz taką kawę, faktycznie u ciebie jest bardziej taka kawa sypana. U mnie bardziej słodka z mleczkiem.
U mnie sypana, a u Aury jest kawa rozpuszczalna wtedy.
Mhm.
Tak, także no widzicie, co skóra, co pH, to inny odbiór, dlatego właśnie postanowiliśmy tutaj nagrywać we dwoje, dlatego że no pamiętajcie, że ten sam zapach może pachnieć u kogoś zupełnie, zupełnie inaczej. A jeśli mowa oczywiście o samym zapachu Kerosene Follow, no to chciałbym Wam jeszcze przeczytać nuty zapachowe, więc dla ścisłości jest to też zapach dla kobiet i mężczyzn, wydany w roku 2016, którego główne akordy to ambrowy, kawowy i waniliowy. Nuty nie są podzielone na głowę, serce i bazę, tylko są podane bardzo ogólnie. No i mamy tutaj palone ziarna kawy, jest tutaj wanilia, syrop klonowy, fasola tonka, którą Aura bardzo lubi,
Tak. Mhm.
bursztyn i benzoes. Także no skład z jednej strony prosty, fajnie, że ta kawa jest też podana w takim zestawieniu lekko słodkim. Tak jak sami widzicie, no tutaj goździka nie ma. Być może ten syrop klonowy nadaje takiego nieco podobnego wyrazu. Najprawdopodobniej tak. Bardziej bym powiedział, że u mnie jest wyczuwalna ta kawa właśnie z syropem klonowym, a dopiero później gdzieś tam wanilia czy fasola tonka. Także.
Mhm. No u ciebie taka. Mhm. Bardziej gorzka ta kawa nie jest aż tak słodka jak na przykład na mnie. Na mnie te słodsze chyba nuty bardziej się wybijają.
Tak. Także no tutaj jeszcze musielibyśmy kilka słów też powiedzieć. No czy jesteśmy zaskoczeni po tych bardzo pozytywnych opiniach ludzi, którzy naprawdę kochają ten zapach, którzy nie wyobrażają sobie bez niego życia, tak jak nie wyobrażają sobie zaczęcia dnia bez filiżanki czarnej kawy, bądź też niektórzy lubią z mleczkiem.
Ja przyznam szczerze, że trochę rozczarowany jestem. To znaczy, no, czuć w nim kawę, ale spodziewałem się czegoś innego. Moim zdaniem zbyt mocno dominuje tutaj ten syrop klonowy. Niespecjalnie przepadam za taką nutką i myślę, że ona tutaj ten zapach nieco burzy. Wiecie, no są gusta, prawda? Niektórzy mogą uznać, że akurat ten syrop klonowy fajnie się tutaj wkomponuje w to wszystko, ale ja osobiście, gdybym mógł mieć tutaj głos, to chyba ten syrop klonowy bym stąd po prostu usunął, bo trochę mi pachnie właśnie goździkiem, którego niespecjalnie lubię. A ty wanilię tutaj czujesz, fasolę tonka, bursztyn, tak?
Mhm. Tak, wanilię przede wszystkim. Mhm.
Także widzicie, dwie skóry.
Najbardziej to kawę czuję u siebie, wanilię i faktycznie ten syrop chyba klonowy, bo czuję, że coś jest takiego bardzo słodkiego, bardzo, no, ale jak to połączysz, to masz.
Ty myślałeś, że syrop waniliowy. Tak.
<laughs> Syrop klonowo-waniliowy. <laughs>
I tutaj jeszcze później bursztyn i benzoes.
Tak.
Czyli benzoes to jest ta żywica.
No tak nie bardzo. Najbardziej wyczuwam tą kawę i te nuty takie bardzo słodkie.
Słodkie. Aura jest ogólnie miłośniczką zapachów słodkich, także no spodziewałem się, że ten jej się bardzo spodoba.
Mhm.
Ale czy też spodobał ci się na tyle, aby go mieć?
Hmm.
Czy jest godny polecenia?
Ogólnie dla miłośników kawy słodkiej to jak najbardziej. Jeszcze z dodatkiem takiego mleczka.
Mhm.
To tak. Mhm.
A jest to zapach na przykład bardziej męski, damski, na jakie też okazje? Jakbyś go określiła?
Mm.
Ja myślę, że jest dosyć uniwersalny.
Nie myślę też, że tak. Że bardziej jest uniseksowy, no bo każdy lubi kawę.
Przeważnie.
No, przeważnie. <laughs> Ja akurat nie przepadam też za kawą. Oczywiście w formie picia, ale w zapachach to uwielbiam akurat.
Tak. No tak, no kawa też podnosi ciśnienie, wiadomo, że różnie bywa. Aura woli herbatę zdecydowanie, ale myślę, że tutaj ten zapach też jej się podoba. Chociaż no nie ukrywamy, że fajniej by było, gdyby był nieco tańszy. No to już prawie pod 700 zł za flakon. No to też nie oszukujmy się, że nie jest to mało.
Jakąś projekcję, według mnie dużej aż takiej projekcji nie ma, ale trwałość możemy mieć okej.
Mhm. Tak, trwałość może mieć ok, tym bardziej, że jest tu dużo tych nut słodkich, wanilia, właśnie fasola tonka, bursztyn i ta benzoes, czyli chyba właśnie te nuty takie lekko żywiczne, także podejrzewam, że zapach będzie trwały, aczkolwiek projekcja raczej umiarkowana.
Które będą, no.
No ciężko, moi drodzy, też z takiej próbeczki malutkiej o jakieś rzetelne testy, no to są raczej takie, powiedzmy, pierwsze wrażenia, no może nie do końca pierwsze, bo ten zapach już kiedyś wąchaliśmy, Chociaż tylko raz przy unboxingu w poprzednim filmie. No i myślę, że jest zapach ciekawy. No możecie sobie też próbeczkę zamówić, przetestować, zobaczyć, co wy myślicie, czy wam się spodoba, czy też nie. Na pewno zapach oryginalny, mało jest kawy w perfumach, no, także jest to dobra propozycja, jakaś taka ciekawa odskocznia, alternatywa może od tej kawy, którą znajdziecie chociażby w ASL Opium, Black Opium. Także no, myślę, że tamten zapach, mimo że ma dobre opinie, dobre komentarze i też grono miłośniczek, no to też nie każdej pani się spodoba. Być może tym, którym Black Opium się nie spodoba, akurat odnajdą swoje szczęście w Kerosene Follow, w propozycji kawy od Kerosene. No i moi drodzy, no nie ma co tutaj też przedłużać. Myślę, że powiedzieliśmy mniej więcej wszystko. Także zapach słodki, podbity kawą, dosyć gęsty, jakby nie patrzeć, dosyć gęsty. Wydaje mi się, że raczej, przynajmniej moje doświadczenie tak mówi, że raczej on lepiej by pachniał w takie pogody nieco chłodniejsze.
Tak. Mhm. Wtedy bardziej by się uwalniała ta słodycz.
Jakaś taka, tak, raczej jakaś taka wiosna chłodniejsza, jesień.
Mhm.
Na zimę oczywiście też otulający, ale raczej tak na upały go nie widzę. No chociaż wiecie, to jest też kwestia gustu. Kawę wszyscy piją przez cały rok, także w upały, więc chociaż podejrzewam, że on może tak w upały trochę jednak zmęczyć. Może nie przydusić, ale tą intensywnością. Jest bardzo aromatyczny. Myślę, że tutaj producenci dołożyli wiele trudu, aby ten zapach faktycznie był taki bardzo, bardzo kuszący, jak taka faktycznie filiżanka świeżo parzonej kawy. Także dla mnie ciekawa propozycja. Flakonu może bym nie kupił, ale gdybym miał odleweczkę, to też co jakiś czas chętnie bym na siebie rzucił. Myślę, że też Aura lubi sobie tak zapachy aplikować też do snu. Myślę, że to jest też dobra propozycja do tego, aby gdzieś tam do snu sobie psiknąć, bo jest taki bardzo przytulny i powiem wam, że mam takie wrażenie, że ten zapach kojarzy się też z bezpieczeństwem.
Tak. Mhm.
Dla osób, którzy no, chcą poczuć się dobrze, to ten zapach tworzy taką aurę <laughs> bezpieczeństwa.
Dzięki, że o mnie wspominasz.
<laughs> To prawda.
<laughs>
Ale nie, myślę, że naprawdę jest ciekawy i faktycznie taki dosyć, dosyć przyjemny. Cały czas gdzieś ten syrop klonowy przeplata się z kawą, ale ciekawie to pachnie. Na pewno pachnie to ciekawie i oryginalnie, moi drodzy. Także tyle. Kerosene Follow jak najbardziej jeden z ogromnej gamy zapachów Kerosene. Jeden na pewno z ciekawszych, bardziej takich no, uniwersalnych, noszalnych.
No i kończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie komentarz, czy znacie ten zapach, czy go kiedykolwiek wąchaliście. Również jesteśmy tutaj bardzo skłonni z Wami podyskutować. I trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć.
Pa!